Za dziwko, no ale to jest kurwa.
Boost, lodówka. S. Ostatni player.
Kurwa, co jest?
Siema, highlighty. I Roberto tu jest. Paka jest na ciebie.
Ja pierdolę, kurwa. Jak ty chyba Urala, kurwa, brałeś koreczkę.
Jeszcze jeden. Pikujcie, 3 na 1.
Ten to jest kurwa gwiazda.
Pierdala.
Te 20 sekund do końca, fake rampa, wejście, wiesz, góra. Mega to jest. Oby tak dalej, ale Bydzera, zobacz, on ma smoka defa! Tak chwalimy drużynę Koluska, oni nikogo na A nie zostawili. No będzie, co ma nie być? I to jest pierwszy punkt wygrany przez drużynę Inwooda. Za pomocą Ninja Defa.
No ja pomogę, spokojnie. Patrz, Heaven. Ej, no ale pakę im oddałeś.
Ale leży.
Ale Montagę był, to wybaczam.
Jest tam, jest tam.
O, tak,
Drugiego znajdziesz jeszcze. S?
Leży.
Kurwa, kasa.
Ale to kiedyś.
Mało myśli, że mnie zna i on wie, że normalnie by poszedł B, więc pójdę A.
Albo się odwrócisz i mu dasz no skopa.
Napisz <laughs> jaki kurwa szok.